Spójrzmy teraz na ćwiczenie pierwsze. Wiemy, że pewna osoba otrzymała resztę z jakichś zakupów i tą resztę wydano w 9 monetach. No i te monety były 10 bądź też 50-groszowe. Czyli tak, jako x oznaczyłam sobie liczbę monet 10-groszowych, natomiast jako y oznaczyłam liczbę monet 50-groszowych, no bo wiemy, że tylko w takich monetach została wydana reszta. No i teraz co wiemy? Że wydano tą resztę w 9 monetach, czyli jeżeli dodamy do siebie liczbę monet 10-groszowych i liczbę monet 50-groszowych, to wtedy łącznie otrzymamy 9. Czyli to, co mamy zapisane tutaj, możemy zapisać krócej, że mamy liczbę monet 10-groszowych plus liczbę monet 50-groszowych, no i łącznie tych monet w ręce będziemy mieli 9. No i spójrzmy jeszcze do treści zadania. Wiemy, że reszta wynosiła 2 zł i 10 groszy, czyli to sobie tutaj zapiszmy, że nasza reszta to 2 zł 10 groszy, czyli krócej 2,10, 2,1, tak? Natomiast w jaki sposób ją można zapisać, tą kwotę, wykorzystując monety? No wiemy, że moneta o nominale 10 groszy, że tych monet było x sztuk. Czyli możemy zapisać, że mamy 0,1, tak? No bo wiemy, że nie trzeba tego zapisywać w takiej postaci, no tego zera na końcu zapisywać nie musimy. Czyli mamy 0,1 razy x i jeszcze mamy monety o nominale 50 groszy i tych monet mamy y sztuk. I teraz jeżeli dodamy do siebie to, co mamy tutaj, to wówczas otrzymamy całą resztę, czyli 2,1. Może akurat ta część być dla Was niejasna, ale zobaczcie na przykładzie. Jeżeli załóżmy naszą resztę, otrzymalibyśmy w takiej postaci, że mamy dwie monety dwuzłotowe i na przykład trzy monety pięciozłotowe, tak? Bo musicie to po prostu dobrze zauważyć, będzie łatwiej. No to teraz ile tej reszty dostaniecie? No łatwo policzyć, że tu mamy 15 zł plus 4, czyli w sumie łącznie otrzymaliśmy 19 zł reszty. Ale jeżeli byśmy nie wiedzieli, ile jest monet poszczególnego rodzaju, to byśmy powiedzieli, że mamy tak, monety dwuzłotowe x sztuk, natomiast monet pięciozłotowych mamy y sztuk. Dokładnie tak samo jak mamy w naszym zadaniu.
I teraz, żeby sobie policzyć, jaką kwotę otrzymaliśmy przy użyciu dwóch złotówek, to musimy liczbę tych monet, mamy dwie monety, pomnożyć przez wartość jednej z tych monet, tak? Czyli to byśmy zapisali jako 2 razy x, bo wiemy, że na monecie mamy 2 złote, ale nie wiemy, ile tych monet będzie. Lepiej to może będzie widać tutaj. Czyli mamy tak, monety 5-złotowe, ale my nie wiemy, ile tych monet jest, ale jeżeli pomnożymy to sobie razy y, czyli zapiszemy 5 razy y i wiemy, że tych monet mamy 3 sztuki, to szybko policzymy, że 5 razy 3 to będzie 15 zł. Gdybyście na przykład wiedzieli, że monet 5-złotowych mamy 10 sztuk, czyli 5-złotowych 10 sztuk, to jaka z tego kwota powstanie? No można to policzyć jako 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 i tak do siebie dodawać piątki 10 razy, ale krócej zapiszemy to w ten sposób, że tak, na monecie mamy 5 zł, mamy ich 10 sztuk, czyli 5 razy 10 to będzie 50 zł. Łatwiej to robić wówczas, gdy mamy takie liczby tutaj tak całkowite. Na tej samej zasadzie wiemy, że mamy monetę 10-groszową, ale nie wiemy, ile ich będzie. Ale jeżeli byśmy na przykład wiedzieli, że mamy 10 sztuk takich monet, to szybko byśmy policzyli, że 0,1 razy 10 to będzie złotówka. Dlatego to zapisałam w takiej postaci. Tutaj mamy monety 50-groszowe, nie wiemy, ile ich jest, ale gdybyście znowu wiedzieli, że na przykład mamy dwie monety 50-groszowe, to szybko policzycie kwotę, bo mamy tak 50 groszy razy 2, bo mamy dwie monety, czyli wtedy otrzymamy złotówkę, dlatego w ten sposób to sobie zapisałam. No i teraz spójrzmy na prawą stronę. Jeżeli będziemy wiedzieli, jaką tutaj mamy kwotę przy użyciu tych 10-groszówek, tu wiemy, jaka jest kwota przy użyciu 50-groszówek, to jeżeli te dwie kwoty do siebie dodamy, tak jak zrobiłam tutaj, to wówczas otrzymamy całą resztę. Czyli dzięki temu zapisałam dwa równania i to będą dwa równania, w których pojawiają się dwie niewiadome, czyli tego typu zadania możemy rozwiązywać przy pomocy układów równań. No bo jeżeli mamy w równaniu dwie niewiadome, no to musimy mieć dwa równania, żeby spokojnie te dwie niewiadome sobie wyznaczyć. No ale zobaczcie, przepisałam to pierwsze równanie, przepiszemy to równanie drugie, czyli mamy 1 dziesiąta x plus 5 dziesiątych y równa się 2,1.
Podejrzewam, że większość z Was rozwiązywała już układy równań liniowych z dwiema niewiadomymi w szkole podstawowej. Natomiast na razie zakładamy, że są osoby takie, które jeszcze tego po prostu nie potrafią i w tym momencie jest to jeszcze niewymagane. Więc pokażę Wam, w jaki sposób rozwiązać sobie taki układ równań bez umiejętności tak naprawdę jego rozwiązywania. No bo żeby rozwiązać układ równań, to musimy znaleźć takiego x oraz takiego y, żeby oba równania nam się zgadzały. No i teraz spójrzmy na to pierwsze równanie. My tutaj wiemy, że monet mieliśmy łącznie 9 sztuk. No wiadomo, że liczba monet to musi być liczba naturalna, no bo nie możemy dostać na przykład pół monety, tylko wiadomo, że możemy dostać albo jedną monetę, dwie, trzy, cztery, pięć, no i tak dalej, do 8 w sumie, tak? Bo wiemy, że były monety i 10 i 50-groszowe, czyli przynajmniej jedna moneta 10-groszowa, czy jedna moneta 50-groszowa musi się tutaj w zestawie pojawić. No dobra, czyli jeżeli spojrzycie sobie na to pierwsze równanie, no to my najpierw załóżmy, że monet 10-groszowych mieliśmy tylko jedną sztukę. No to pytanie, ile musiało być monet 50-groszowych? No tych monet musiało być 8, skoro łącznie wszystkich monet mieliśmy 9 sztuk. No to teraz zobaczmy, czy będzie nam się zgadzała kwota, no bo pierwsze równanie jest spełnione, no bo zobaczcie, 1 plus 8 równa się 9. Czyli tak, liczymy, jaką kwotę byśmy otrzymali. 10 groszy razy 1 to będzie 10 groszy, to nawet tak sobie możemy zapisać. A teraz monet 50-groszowych mamy 8 sztuk, czyli 50 groszy razy 8 to będą 4 złote. No to widzimy, że nie otrzymamy 2 złotych 10 groszy, to nam się po prostu nie zgadza. No to zobaczmy, co będzie, gdy mamy dwie monety 10-groszowe, to wówczas wiadomo, że tych monet 50-groszowych musimy mieć 7 sztuk. No to ile dostaniemy? 10 groszy razy 2 to 20 groszy. No i 50 groszy razy 7 to 3 złote i 50 groszy. No to nie otrzymamy na pewno 2 złotych i 10 groszy, czyli to nam odpada. No i tak po kolei należy to sobie sprawdzić, aż w pewnym momencie dojdziecie do 6 monet 10-groszowych. No to tak, wówczas musimy mieć 3 monety 50-groszowe, no bo 6 plus 3 jest równe 9, czyli to pierwsze równanie jest spełnione.
I spójrzmy teraz na kwotę. 10 groszy mnożymy przez x, czyli przez 6, czyli otrzymamy 60 groszy. Natomiast monet 50-groszowych mamy 3, tak? Tak sobie założyliśmy. Czyli 50 groszy razy 3 to będzie złoty i 50 groszy, tak? 1 złoty i 50 groszy. Czyli tutaj łącznie dostaniemy 2 złote i 10 groszy. I to faktycznie nam się zgadza z tym drugim równaniem. Czyli ponieważ i pierwsze równanie, i drugie równanie jest spełnione, to oznacza, że nasz x musi być równy 6, a nasz y musi być równy 3. No i pytanie było, ile było dziesięciogroszówek? No to odpowiedź będzie taka, że mieliśmy 6 dziesięciogroszówek.